Witam wszystkich. Nazywam się Alan Garner. Dziękuję wam, Azjaci, za wpuszczenie nas na waszą ziemię. Chcę powiedzieć, że cieszę się, że tu jestem i że mam prezent ślubny dla Lauren i Stu. Jest starannie przemyślany i liczę, że spodoba się wam tak, jak i mnie. are going to okay. Guys, who pucky. Thank God the city don't know what the city is getting. The two the children on the trip through gonna show with everything but you grinning, you know One night in Vegas, in the world, you're an oyster The bar, the temples, but the pearls ain't free You find a god in every golden cloister And if you lucky, then the god's a sheen I can feel the devil walking next to me I co sądzicie? Odlał. Jak ci się udało? Ojciec musiał się nadzwonić.